No siema, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam zajebistego glitcha na kasę. Zarobiłem na nim 139 milionów dolarów. A w jakim czasie to powiem wam na koniec. Czekajcie, gdzie jest Maze Bank? Tutaj. Mamy się udać w to miejsce. Już może wam ta miejscówka coś podpowiedzieć z glitchem. Może gdzieś to widzieliście, może nie. Ale kasa jest bezlimitowa tak naprawdę. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Parkujemy tutaj przed śmietnik. Wychodzimy z samochodu. Włączamy akcję. Rozegraj akcję. Stworzone przez Rockstar. <clears throat> Misję. I rozwałka dwójka. Nakurwiamy to. Ok. Stworzymy własną. Nie potrzebujemy żadnych typów. To jest kasa solo. Zajebiście. Dajemy na trudny. Mogę kupić sobie całą amunicję. Kamizelkę przy okazji też sobie kupię, bo czemu nie stać mnie? Chyba nie mogę nawet. Dobra. No i co? Lecimy. Uruchomienie sesji. No i zajebiście. Lecimy z glitchem. Wsiadamy do swojego wozu. Jedziemy na miejsce parkingowe. Miejsce parkingowe, bro! No, parkujemy tutaj. Bierzemy żółty samochodzik. Z dala od rozwałki, żeby go przypadkowo nie rozpieprzyć. No i dobra. I teraz tak. Żeby się nie pieprzyć, zrobimy to w ten sposób. Po prostu przestawimy samochody szybko. Potrzebne są wam bomby przylepne. Dobry glitch. Jeżeli czekacie tak jak ja na nowe DLC, które ma wyjść właśnie w te wakacje w 2020 roku. Więc no, dobry glitch, żeby sobie dorobić. Rozpierdalamy to. Zajebiście. Ale doleciał samochodzik. Włączamy sobie telefon. Kierujemy się na Lestera. Proszę bardzo, dzwonimy do Lestera. No i proszę bardzo, za 600 dolców możemy mieć wyjebane w rozpierdol.
Teraz lecimy tak. Teraz lecimy na miejsce, gdzie będziemy sobie klonować kasy, czyli w to miejsce, bracie. No lecimy, dobra. Kurwa mać, czego on tu stoi? Zepsuł mi zabawę. Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu. Już czuję zapach pieniędzy. I teraz tak. Stajemy w tym miejscu, przed tym takim brudnym gównem. No ja się przełączę sobie na myszkę. Wezmę sobie kałacha. Idziemy do sklepu. Wypad, gościu. Rozpierdalamy wszystko, co się da. Chipsy, lejsy, batoniki, Prince Polo i te sprawy. Gazetków. Gazetki są niezniszczalne. Możemy sobie nawet popatrzeć na gazetki. No, całkiem spoko. Dobra, teraz tak. Rozwalamy to coś, co się nazywa kasa. No i dostajemy dwa razy po 84 dolce. I teraz uwaga, co się stanie? Nakurwiamy kółko wokół naszego samochodu. Walimy grubasa. Wracamy do sklepu. Rozkurwiamy kasę. I znowu mamy kasę. <laughs> What the fuck, co to było? I znowu mamy kasę, bo kasę. <laughs> No. I tak sobie walimy. Teraz wam powiem, w ile zarobiłem 139 milionów. O, kolejny grubas, walimy go. Gonią nas psy. Tego nie róbcie. Aha, nie mogę do Lestera pójść, dobra. No, więc generalnie postarajcie się nie zrobić tak, żeby was goniły psy. No, ale generalnie możecie tak ciągle kasę sobie zbierać. Ja zarobiłem 130, 139 milionów w jakiś miesiąc, więc zajebiście, polecam. Zero bana. W miarę szybka kasa. Zobaczcie, już mam 26 tysięcy. A siedzę tutaj zaledwie godzinę. No i teraz tak, no jeżeli się wam to znudzi, no przydałoby się uciec policji, którą sam sobie wywołałem niepotrzebnie. No ja pierdolę. Dobra. Myślałem, że mnie psy będą gonić. No i tak, zarobiliśmy kasę. Jeszcze za misję sobie odbierzemy kaskę. Zobaczymy ile.
Purchase your tracks today.
11 kafli. Zajebisty glitch. I co? Ja będę leciał, trzymajcie się, cześć, elo!